Tak,
Dzień dobry jeszcze raz.
bardzo bym prosił, żeby pan premier zgodnie z naszymi ustaleniami wcześniejszymi wypowiedział się na temat tematyki, którą żeśmy ustalili wspólnie. Tematyką dzisiejszego spotkania jest rozwój Unii Europejskiej czy ewentualny krach. Bardzo proszę, panie premierze.
Te dyskusje na szczeblu elity i władzy są, są silne. Ale mam wrażenie, proszę Państwa, że one, że ludzie zwykli wcale tak tego nie przeżywają. Między innymi żeśmy wstępowali jako Polska do Unii, ale nie tylko po to. Unia to jest wspólnota polityczna, powstała po wojnie dla obrony się, bronienia się przed skutkami wojny i to jest, to jest wspólnota, której celem było bronić się nawzajem, pokonać skutki wojny i uwikłać Niemców, żeby już nigdy nie mogli wywołać żadnego kryzysu, uwikłać go we wspólnotę, żeby nic od nich samodzielnie nie zależało. Jak upadał Związek Radziecki, upadł Związek Radziecki, to nie było już tej równowagi strachu. Unia kwitła dlatego, że Ameryka rywalizowała ze Związkiem Radzieckim i były rakiety atomowe ciężkiego zasięgu i Europa żyła bezpiecznie, bo ci wielcy się ze sobą yy, równoważyli w tej tak zwanej symetrii strachu. To się skończyło, Związek Radziecki upadł, powstało władztwo amerykańskie nad światem, tak zwany jednobiegunowy świat wtedy powstał i Unia Europejska w tym dalej była chroniona przez Amerykę, ale wszyscy chcieli ją rozszerzać, bo związek, komunizm zniknął. Ja nie wiem, czy Grecy są pracowici, czy nie, ale nie kradli tych pieniędzy, tylko dostawali je od rządów. Czyli trzynaste pensje, czternaste pensje, podwójne zasiłki świąteczne, podwójne zasiłki na święta narodowe, specjalne wypłaty na urlopy, wysokie stawki płacowe, wysokie stawki chorobowe, wysokie dodatki mieszkaniowe, no bo to była ta europejska polityka socjalna. No to dopóki banki zarabiały, to nie gadały o kryzysie. Dopiero jak rządy przestały być wypłacalne i dług w Grecji na przykład skoczył do stu czterdziestu Procent rocznego dochodu narodowego. Czyli dług był wyższy o pięćdziesiąt prawie procent niż cały dochód narodowy roczny. No to już był dramat. Ale we Włoszech sto dwadzieścia procent. No to już się zrobiło nieszczęście, bo nikt nie pilnował zadłużania się państw. Ameryka jakoś tak sobie beztrosko do tego podeszła i co zrobiła? Wydrukowali drugi bilion dolarów i puścili w obieg oczywiście, bo mają walutę światową. Więc jak wasze ciocie czy babcie mają pończochy, w których trzymają dolary, to ich ostrzeżcie. W wyniku amerykańskiej polityki trzymają coraz bardziej puste papiery. No co z tego, że to jest ten sam dolar na papierze, skoro on już w świecie traci z każdym dniem, traci wartość, a wartość waluty się liczy w tym, co można za nią kupić na rynku.
Babcię trzeba na Mikołaja zmobilizować.
Na Mikołaja wydajcie wszystkie oszczędności, bo będą spadały jeszcze bardziej.